Spokojny wieczór? Nie w Hell's Kitchen. Szef ma dla kucharzy niespodziankę. A właściwie to 6 małych niespodzianek.
Usłyszałam, że ktoś biega po schodach.
Cześć!
Szef Mateusz mówi, że macie zejść na dół.
Nie spodziewałam się, że coś jeszcze nas czeka.
Co to jest? Zobaczyłam tylko kolorowe fartuchy i mówię wow.
Co tu się dzieje? Co to za krasnale? Dzień dobry, szefie.
Siema.
Dzień dobry, szef.
W pierwszej chwili pomyślałem, że czeka nas dodatkowe wyzwanie.
Dzisiaj przyjechałem ze swoją ekipą, żeby dla was coś pogotować. Nie ukrywam, że już dawno nie miałem przyjemności z takimi szkrabami pracować. Idziemy do kuchni.
Wygrałem?
Panie Mateuszu, serio mi to przypomina prapał dziewczyn.
Ja rozumiałem, czemu oni się śmieją. I jakby ich żarty są jakieś bardzo skomplikowane.
To co, bierzemy się do roboty?
Tak, tak.
Gotowanie z dziećmi ma przypomnieć kucharzom, że w tym fachu bardzo ważna jest dobra zabawa.
Kochani, zobaczcie, mam jeszcze dla was dwa rodzaje wiórek. To się przyda do zapiekanki. Mozzarella i red cheddar.
Kreatywne, chętne do pracy, przede wszystkim wesołe, pewne siebie, z dobrą energią.
Chyba już.
Wszystkie dzieci rwały się do gotowania.
O, tą śmietanę.
Każdy z nich chciał coś wnieść do tego dania i to było super.
Ale wszystko?
Tak, możesz wszystko, po całości. Dużo, dużo.
Ale dużo sera będzie.
Dominika, ty masz dzieci, nie? Widzę.
2 latka, bo moja córka.
2 latka.
No.
A jakbyś powiedział jedną cechę charakteru, którą ma podobną do ciebie, to jaka by była?
Wrażliwość.
O, chodź. Nie płacz, no. Ej.
To dziecko wewnętrzne we mnie pomaga mi nie zatracić tej mojej wrażliwości, która, jak widać, jest bardzo wysoka, empatii, uśmiechu.
A ty masz dzieci?
Mam córkę 5-letnią.
Jak ma na imię?
Maja. Mega mi jest ciężko tutaj bez niej. Moja córka ma identyczny charakter jak ja, ale piękna jest po tacie.
Super. Mogę to już zabierać?
A ty, Piotrek, wyglądasz na ojca.
Pewnie, że tak.
To dlaczego się tak dogadujesz?
Uwaga na palce.
A w jakim wieku są twoje dzieci?
Ja mam jedną córkę, 8 lat skończyła w grudniu, także...
Jak ma na imię?
Marysia.
I jak sobie dajesz radę bez nią?
No ciężko, ciężko. Ja tęsknię za córką, więc zawsze to dla mnie dodatkowe emocje. Ale widzę, że nie kroisz pierwszy raz, nie? Że już masz jakąś wprawę.
Nie, ja gotuję w domu też z mamą, z tatą.
Jest bardzo fajnie gotować dla innych, ponieważ to mi sprawia przyjemność i chciałbym zobaczyć reakcję innych, jak smakuje moje jedzenie. Było coś niesamowitego. Było fajnie z nim pracować.
Najlepsze dopiero nadchodzi. Czas zasiąść do stołu.
Ty dzisiaj na zmywaku.
Moja rola.
Ale pomogę ci. Patrz. Masz tutaj wszystko. 40 stopni eko bym poprosił, dobra?
Nie ma sprawy.
Dziękuję.
Rewelacja. Dzieci, zrobiliście dobrą robotę.
Ja ci powiem, nic nie musimy, wszystko możemy. I koniec, kropka.
Okej.
<laughs> On się słucha dzieci i to jest najfajniejsze.
Dzieciaki dzisiaj zaskoczyły mnie strasznie swoją elokwencją, swoim wygadaniem, swoją śmiałością przed kamerą. To było niesamowite.
Dorośli. I jaką lekcję chciałem wam dzisiejszą dać?
Każdy z nas musi być trochę dzieckiem i bawić się tą kuchnią, tym gotowaniem. Nie tylko, żeby to był obowiązek, prawda? Im więcej damy tej dobrej energii dziecka z siebie, tym te dania będą lepsze.
Wiarę w siebie.
Wiarę w siebie.
Widzę, że dzieci bardzo w siebie wierzą i to jest fajne.
No i żeby się bawić kuchnią.
Ale wiesz, że możesz się bawić w kuchni. Trochę fantazji i takiej beztroski w kuchni wam jest potrzebny też. Dzieci, żeby wam podziękować, dostaniecie plan. Na tym planie będziecie mogli sobie rozpisać obowiązki domowe i dzięki temu będziecie mieli więcej czasu, żeby spędzić z waszymi rodzicami. Mam jeszcze dla was kopertę. W środku są rzeczy, żebyście się dobrze z rodzicami bawili. Jesteście zadowoleni?
Tak.
Dla ciebie? Hop! Proszę.
Ja też chcę.
Proszę.
Moje?
Proszę.
Dobra robota, dzieciaki, brawa.
Dzieciaki pokazały nam, żeby pamiętać o tej radości, o zabawie z gotowania. No i mamy energię na jutro.
Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy. Dobranoc.
Dobranoc.
O, mamy już czyste naczynia. Jak to umyło ładnie.
Wreszcie można iść spać, żeby zregenerować siły. Tym bardziej, że przed kucharzami kolejny serwis.
Ej, pszczółki, zrywajcie się powoli. Nie chcę. Już musisz wstać zaraz, nie.
Niektórzy nadal śpią. Tymczasem Kordian już w kuchni uczy się przygotowywać nową pozycję menu. Omlet według przepisu Witka.
Wiecie, zerkniesz tylko? W tym momencie go zawiesz, bo ty jeszcze jakbyś miał wrażenie, jakbyś go tak ruszał.
To nie ścięte jeszcze, rozłóż po całości. Już będzie. I trochę masz za dużo masła.
Na górę są te rodzyneczki, co mówiłeś, ten
Tak, no i na to idzie właśnie, tylko ja to robię na małej patelni, dlatego on jest...
Taki mniejszy i taki jest bardziej prostokątny, nie?
Tak.
Takie jajko bardziej.
No, dokładnie. Ale to super, to będę wiedziała mniej więcej. A w środku jest łosoś, prawda?
Tak, łosoś.
Posmażony delikatnie.
Tak, to wędzone.
Tymczasem Domi i Dominika mają inne zadanie.
Co tu masz?
Tablet? <laughs> Co będziemy szukać? Dziwne, nie było wcześniej tabletu.
O! Jesteście już długo poza swoimi domami, dlatego niespodzianki ciąg dalszy. Możecie zamówić sobie parę dodatków do willi. Dawaj. A co by tu pasowało? Mi się podobają takie piórka. Są.
No.
Te piórka będą tutaj pasowały moim zdaniem i ten wazonik, nie?
Tak. Pióra do wazonu.
Ekstra, tak.
I co, i ta poduszka też będzie fajnie wyglądać.
Ta, ale ta jest też pasująca do wystroju, nie?
Dla mnie super.